Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować taki oto śmigacz mandaloriański. Zapraszam do oglądania. Do śmigacza potrzebujemy takich oto części, a sam przebieg budowania krok po kroku wygląda oto tak. Złożony pojazd wygląda tak. Jest to mój własny pomysł, to znaczy zainspirowałem się Battle Packiem Mandalorian z 2011 roku. Jest to moja własna konstrukcja. No to do następnego odcinka. Cześć!